Cześć wszystkim! Dziś kupiłam wyjątkowy i nietypowy prezent dla moich przyjaciółek. Zaraz je wezmę i zrobimy razem z wami imprezę z rozpakowaniem. Kochani, poznajcie się, to moja przyjaciółka Jana. Poznałyśmy się na letnim obozie, była naszą wychowawczynią.
Cześć wszystkim!
Teraz będzie z nami filmować. Wesprzyjcie ją lajkując ten film.
Amelka, mówiłaś, że przygotowałaś dla nas prezenty. Co to za prezenty? Nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć. To bransoletki? Jakie słodkie! Bardzo ładne.
To nie zwykłe bransoletki, to bransoletki przyjaźni.
Załóżmy je szybko.
Nie tak szybko, trzeba je nosić w specjalny sposób.
Na nodze?
Nie, przed założeniem musimy powiedzieć magiczne słowa, aby nasza przyjaźń stała się silniejsza.
Wierzysz w to? I tak jesteśmy świetnymi przyjaciółkami. Po co ta magia? Po prostu załóżmy bransoletki.
Zróbmy to tak jak należy. Co to za trudne?
Okej, panno czarodziejko, przeprowadź rytuał.
Weźcie bransoletki i połóżcie na dłoni. Dobry duchu, umocnij naszą przyjaźń. Obyśmy były przyjaciółkami na zawsze, póki mamy te bransoletki.
Jaka piękna. Dziękuję, Amelia. Nigdy tego nie zdejmę. Oj, dziewczyny, muszę lecieć. Za 5 minut zaczynają się moje lekcje online z muzyki. Nie mogę się na nie spóźnić.
Już? Okej, powodzenia.
Może zamówimy coś do jedzenia?
Dawaj, pizzę, sushi.
<laughs> Dzień dobry, nauczycielu, jestem gotowa na lekcję.
Jana, a co z lekcją?
Nauczyciel się spóźnia, więc mam 10 minut, żeby z wami pogadać. A my zamówiłyśmy pizzę. Chcesz trochę? <laughs> Pizzę? Serio?
Co jest nie tak?
Nie widziałyście siebie w lustrze? Potrzebujecie diety, a wy zamawiacie pizzę.
To trochę niegrzeczne.
Jana ma rację. Naprawdę powinnam przejść na dietę.
Luna wygląda świetnie. Jana po prostu żartuje. Tak, Jana?
Nie, uważam, że Luna wygląda okropnie. Możesz zamówić pizzę tylko dla siebie. Ja nie będę jeść.
Może chociaż sushi?
Nie, dzisiaj zjem sałatkę.
Jana, co ty? Co cię naszło?
Dobra, muszę iść na lekcję, potem pogadamy.
Luna, tak ci przykro z powodu Jany?
Muszę się uspokoić.
Luna? Przecież wyszłaś. Już wróciłaś?
Zmieniłam zdanie, nie chcę siedzieć sama, wolę pogadać z tobą.
Nie przejmuj się Janą. Nie chciała cię zdenerwować.
Zdenerwowana? Psz, Jana jest po prostu szczera, a ty ciągle nami pomiatasz. Myślisz, że bez ciebie nie damy sobie rady?
Co? Po prostu próbuję wesprzeć przyjaciółki.
Tak, przecież jesteś najlepsza i najżyczliwsza.
Jakoś dziwnie się dzisiaj z Janą zachowujecie. Jesteście na mnie złe?
Złe? Nie, po prostu jestem szczera. Zawsze podejmujesz za nas decyzję.
Naprawdę tak myślisz? Pogadajmy i omówmy wszystko. Ej, co ty? Luna, stój! Co się z nimi dzisiaj dzieje? Luna! Tu jesteś.
Co się stało?
Pogadajmy.
Mówiłam, chcę zostać sama. Nie chcę z nikim rozmawiać.
Ale ty...
Amelia, czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Po prostu...
Odejdź! Mi, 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 ma, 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 me, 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 mi, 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 ma, ma.
Ej, Jana, widziałaś mój portfel?
Amelia, mam lekcję, szukaj gdzie indziej.
Był gdzieś tutaj.
Przeszkadzasz mi.
Jeszcze minutka, na pewno gdzieś tu jest. Najwidoczniej go tu nie ma. Poszukam gdzie indziej.
Zniszczyłaś moją lekcję.
Już wychodzę.
Mam nadzieję, że nauczyciel się jeszcze nie rozłączył. Tyle, nauczyciel sobie poszedł. Zaraz pokażę Amelce. Co ty tu robisz?
Szukam portfela.
Amelia, zrujnowałaś moją lekcję muzyki. Jesteś mi winna przeprosiny.
Zapomnij, Jana, i tak nie masz talentu. Te lekcje ci nie pomogą.
Sama powiedziałaś, że dobrze śpiewam.
Najwidoczniej kłamałam.
Ej, dokąd to? Jeszcze nie skończyłyśmy.
Szukam portfela. Zostaw mnie!
Co jest nie tak z Amelią? Ja bym nigdy tak nie postąpiła.
Dlaczego to zrobiłaś?
To? Sama narobiłaś bałaganu, szukając swojego portfela.
Niczego nie szukałam.
Nie wystarczyło ci tego, co nam tu powiedziałaś? Zamierzasz jeszcze niszczyć cudze rzeczy? Co ja niby powiedziałam? A już zapomniałaś? To sobie przypomnij, ja tego nie zrobię. Myślę, że chyba czegoś się nawdychałyście, skoro tak się zachowujecie.
Muszę się uspokoić. Tak, gdzie mój deser?
Gdzie mój pączek? Kto go wziął?
Ja nie. Nikt nie zjadł twojego pączka.
Naprawdę? A mi się wydaje, że ty to zrobiłaś, kiedy my z Luną byłyśmy na zewnątrz. O! Na tym talerzyku był mój pączek.
Ale ja go nie wzięłam.
Kto go wziął? Zły duch? Serio, Jana, mój pączek? Zjadłaś go i nawet nie umyłaś talerza.
Nie zjadłem twojego durnego pączka. Może sam uciekł, bo przestraszył się twojego krzyku.
Świetnie, teraz zostałam głodna.
Amelia cię źle traktuje. Kto to? Luna, to ty? Starczy żartów. Znam prawdę. Amelia zjadła pączka. Chcesz dać jej nauczkę? <laughs> Jest głodna. Ugotuję jedzenie, ale według mojego przepisu. Nie, nie będę niczego gotować. Zdradzę ci specjalny przepis, na który ona zasługuje. Dać Amelii raz nauczkę. Jestem za. Przygotuję super sałatkę. Chipsy, ketchup, cebula, cukierki. To nawet lepsze niż pączek. Hej, Amelia, przygotowałam ci sałatkę. Rozejm?
Sałatkę? A z jakiej okazji?
Chcę, żebyś coś zjadła. Jesteś głodna.
No dobra, dawaj. Jana, co za paskudztwo. Ketchup z cukierkami? Mówisz serio? Obrzydliwe. Aż mi niedobrze. Lepiej stąd pójdę.
<laughs> Pomyślałam, że spodoba ci się coś nietypowego.
Myślisz, że to śmieszne? Po prostu marnujesz jedzenie.
Co, złościsz się? To tylko żart.
Żart? Jestem głodna, ty dajesz mi truciznę.
Oj, Amelia, znowu krzyczysz? Dobrze Jana zrobiła, dała ci nauczkę.
Luna, przecież poszłaś.
Ja już wróciłam. A może chciałaś, żebym poszła na zawsze?
Nie, po prostu jesteś szybka.
Jana już mi powiedziała, co o mnie myślisz. Dużo marudzę, prawda? Nie mówiłam czegoś takiego. Mówiłaś, pamiętam.
Dobra, dziewczyny, nie kłóćmy się.
Ja się z nikim nie kłócę, po prostu mówię prawdę.
Musimy się rozejść i ochłonąć, zanim powiemy sobie coś głupiego.
Może masz rację.
Nie masz pojęcia, jak mnie denerwują. Luna ciągle gada bzdury. A Jana jest taka naiwna, wierzy w najróżniejsze bzdury. Jak ja się mogę z nimi przyjaźnić?
Co to było? Amelia, tak o nas myślisz?
Co? Ja tego nie powiedziałam.
Nie uciekniesz od tego. Same to widziałyśmy i słyszałyśmy.
To nie ja!
A kto? Shrek? Wszyscy widzieli, że to ty.
Ktoś mnie wrabia. To AI!
Tata, wierzymy.
No co z wami? Nie widzicie? To nie ja! Ja taka nie jestem!
Chcesz tylko sprawiać wrażenie miłej, a w rzeczywistości jesteś dokładnie taka sama jak na filmie.
Dobra, myślcie, co chcecie!
To już zbyt wiele. Amelia ma nas za idiotki. Aha, najpierw zepsuła mi lekcję, a teraz ten filmik. Myśli, że uwierzymy w to jej AI. Ej, dziewczyny, wrzuciłyście już tą obrzydliwą sałatkę? Nadal śmierdzi. Nie wyrzuciłyśmy, ale wiesz co? Dajmy Amelii nauczkę. No możemy, o ile to nic poważnego. Włóżmy jej sałatkę do torebki. To będzie dla niej niespodzianka. Świetnie, będzie wściekła. Zasłużyła na to.
Czemu one się tak zachowują? Luna się obraża, Jana krzyczy, przecież się przyjaźnimy.
Twoje przyjaciółki cię nienawidzą. Jesteś dla nich utrapieniem.
Teraz mam jeszcze jakieś głosy w głowie. Coś ze mną nie tak. Muszę wyjść, to wszystko przez stres. A to co? Sałatka? To już nie są żarty. Naprawdę zniszczyły mi torbę.
O, Amelia, nadal jesteś zła? Torba się nie wypierze, co? Zasłużyłaś sobie.
Luna, mówisz serio? To ty włożyłaś sałatkę do torebki?
Zrobiłam to razem z Janą. Uważamy, że jesteś okropną przyjaciółką.
To już przesada! Nie robiłaś tak wcześniej!
Po prostu dowiedziałam się, jaka jesteś. Zasługujesz na całe zło tego świata.
Luna, chyba dzisiaj jest jakieś zaćmienie księżyca. Pewnie to ma na ciebie wpływ.
Co za dzień. Może obejrzę jakiś film.
Luna i Amelia są przeciwko tobie. Musisz się zemścić.
Znów ten głos? Kto to?
Nie są twoimi przyjaciółkami. Chcesz dać im nauczkę? Słuchaj mnie, a powiem ci, co robić.
Jestem gotowa.
Wiesz, że Luna ma alergię na miód?
Nie wiedziałam.
Będzie zabawnie, jeśli dodasz jej miód do wody.
<laughs> Racja. Będzie bardzo zabawnie. To butelka Luny. Świetnie. Teraz trochę dosłodzimy jej wodę.
Świetnie. A teraz weź trochę octu i podlej nim kwiaty.
Tak długo je hoduję.
Będzie jej bardzo miło. Czyż nie tego chcesz?
Bardzo chcę.
Jana, co ty robisz?
To nawóz dla twoich roślin.
Ja ci zaraz dam nawóz. Czemu niszczysz rośliny?
Co tu się u was znowu dzieje? Amelia martwi się o swoje roślinki.
Trzeba je szybko przesadzić.
Te kwiaty zawsze mnie denerwowały. Dobra robota, Jana. <laughs> Dziwne, woda jest za słodka.
Luna, wszystko okej?
<laughs> Odwal się, Amelia! Znów chcesz być bohaterką?
Tu jest miód. Luna ma na niego alergię. Jana, ty to zrobiłaś?
Czemu się złościsz? Przecież Luna cały dzień cię obrażała.
To nie powód, żeby to robić. Gdzie są tabletki? Weź to szybko. Jest lepiej?
Spadaj! Czyli ty to zrobiłaś. To po prostu był taki żarcik. Co ty, próbujesz się mnie pozbyć? Oj, zjadła trochę miodu i co z tego? Przecież żyjesz. Uj, ja ci zaraz!
Stój! Posiedź tutaj, przemyśl swoje zachowanie. Nawet o tym nie myśl, ja mam klucz. Dopóki obie się nie uspokoicie, będziecie siedziały zamknięte. Ach, już mnie głowa boli od tych ciągłych kłótni. Musimy się jakoś pogodzić, ale jak?
Nie są twoimi przyjaciółkami. Podoba ci się, jak cię traktują?
Nie, nie podoba mi się.
Czas dać im nauczkę. Niech za to zapłacą.
Tak, powinny za to odpowiedzieć.
To słuchaj mnie, pomogę ci.
Nie, chwila, to nie ja myślę. Ktoś tu jest. Kim jesteś? Ej, odpowiedz, kim jesteś? A ja co, słyszę głosy w głowie? A może to duch? Tylko nie to. Luna, słuchaj, usłyszałam głos. Powiedział, że ty i Jana mnie nienawidzicie. Próbował nas skłócić.
Głos? Amelia, co ty zwariowałaś? Czy to kolejny żart?
Mówię poważnie, był w sypialni i szeptał okropne rzeczy.
Nie zrzucaj winy za swoje błędy na ducha.
Luna, nie żartuję, to nie ja, to coś jest w domu.
Już mi działasz na nerwy. Nienawidzę Amelii. Jakim prawem zamknęła mnie w pokoju?
Czas raz na zawsze pozbyć się tych aroganckich dziewczyn.
Dokładnie. Gdybym tylko mogła się stąd wydostać.
Pomogę ci, słuchaj mnie, a otworzę drzwi. Czas dać Amelii nauczkę.
Co mam zrobić?
Skoro ty mnie nie chcesz słuchać, to może Jana mnie posłucha. Jana? Gdzie jesteś? Luna, gdzie jest Jana?
Nie wiem, nie śledzę jej.
Jak wyszła, skoro ją zamknęłam?
Odwal się, Amelia, nie jestem jej niańką. Nie obchodzi mnie, gdzie poszła głupia Jana.
Dobrze, sama ją znajdę.
Jak mogłam tego wcześniej nie zauważyć? Najwyższy czas pozbyć się przyjaciół.
Z kim ona rozmawia? Jana, patrz, obok ciebie!
Amelia, właśnie na ciebie czekałam.
To ona. Czas ją ukarać.
Jana, musimy pogadać. W naszym domu chyba mieszka duch. Słyszysz mnie?
Ty też słyszałaś ten głos?
Też wiesz o duchu? Musimy się go razem pozbyć.
Powinnaś była go posłuchać. Mówi prawdę.
Jana, stój! Luna! Luna! Jana kompletnie oszalała! Biega z łopatą! I widziałam ducha tuż obok niej!
Doprowadzasz mnie do szału. Jana po prostu nie chce się już z tobą przyjaźnić. Nie chodzi o ducha.
Proszę, pomóż mi, Jana nie jest sobą! Przynajmniej chodź zobaczyć!
Nie, Amelia, sama sobie z nią radź.
Dobra, zrobię to sama. Muszę znaleźć niezawodny sposób na pozbycie się ducha. Aha, jest. Weź starą księgę i otwórz ją w obecności ducha. Gdy tylko przeczytasz zaklęcie, duch zostanie zamknięty w księdze. Doskonale, mam idealną książkę. To starczy, teraz muszę znaleźć Janę i tego ducha.
Ej, Jana, no co ty, oddawaj! Przestań piszczeć, wszystkich denerwujesz. Odwal się, co z tobą? Czas z wami skończyć. Nie jesteście już moimi przyjaciółkami. Jana, co ty robisz? Przestań!
Dziewczyny, dosyć, przestańcie! Przestańcie!
Nie wtrącaj się, Amelia, to jeszcze nie twoja kolej.
To on, spójrzcie! Najważniejsze to pozbyć się ducha. Duchu, zniknij, wynoś się z domu!
Zaklęcie? Uj, boję się.
Wszystko mi zniszczyłaś. Amelia, pomóż, ona zwariowała!
Jana, to nie ty! Duch cię kontroluje!
Skończcie z tym duchem, obie jesteście przeciwko mnie! Amelia, zrób coś!
Odejdź, duchu, zostaw Janę! To nie działa. Luna, trzymaj się!
Nie wytrzymam długo, jest silna!
Ja coś wymyślę.
Duch kontroluje mojego przyjaciela. Szukaj. Duch, który niszczy przyjaźń. To on! Taki duch mieszka w przedmiotach przyjaźni, jak bransoletki, a rozdziela przyjaciół i zmusza najsłabszego z nich do spełniania jego rozkazów. Bransoletki? Wszystkie je nosimy. Jak mogłam się nie kapnąć? Głupia, mogłam od razu pomyśleć.
Myślisz, że to pomoże? Już za późno.
Nie skrzywdzisz moich przyjaciół!
Czego ty chcesz, Jana? Chcę się was pozbyć.
Dziewczyny, starczy, zdejmijcie bransoletki, w nich jest duch!
Amelia, ty znowu o tych duchach? Lepiej znajdź sposób, aby uspokoić tę wariatkę. <laughs> Zwariowała. Myśli, że przez jakiś sznurek się kłócimy.
Znalazłam artykuł. Duch mieszka w bransoletkach przyjaźni, zdejmijcie je!
I tak mi się nie podobała. Co to było?
Jana, po prostu zdejmij bransoletkę, proszę!
Nie słuchaj, nie zdejmuj, chcą ci ją zabrać!
Nie będę jej ściągać. Podoba mi się.
Ona cię kontroluje!
Mną nikt nie kontroluje. Sama decyduję.
Czas się ich pozbyć.
Mam ciebie dosyć.
Nie!
Jana, wszystko okej?
Dziewczyny, wybaczcie mi. Jak mogłam w to uwierzyć?
Musimy teraz iść i spalić te bransoletki. Wybaczcie, że je przyniosłam.
Amelia, to twoja wina!
Luna, znowu?
Dosyć! Przez miesiąc nie będę się z nikim kłócić. I wam też tego zabraniam. Chodźmy spalić bransoletki. Ziomki, a wy dajcie lajka. Ciężko pracowałyśmy nad tym filmem.
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić nowych, ciekawych filmów. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!